Bushman Travel Gear. Become the outdoor legend you were meant to be.
Dzisiaj jest taki odcinek, który już chciałem nakręcić już jakiś czas temu, ale stwierdziłem, że poczekam z wynikami eksperymentów i wszystkich testów, żeby ten odcinek był jak najbardziej miarodajny i żeby on miał jak największy sens. Mianowicie gwiazdą dzisiejszego odcinka jest Bushnell Equinox X650. To jest noktowizja, którą otrzymałem w ramach współpracy ze sklepem militaria.pl. Nie jest to mój pierwszy noktowizor. Bardzo dokładną recenzję mojego poprzedniego noktowizora możecie zobaczyć tutaj. Tamten to był Chińczyk, no name, a to już taki piękny amerykański. I są między nimi istotne różnice. Jeżeli chodzi o to, w czym on jest lepszy, to w praktycznie wszystkim ten jest lepszy od tamtego. Zaczniemy od tego, co mi brakowało w tamtym, a co ten mi oferuje. Jest to dużo lżejsze, to waży, nie wiem, niedużo, ale z 200 gram. Tutaj mamy pod tym, niestety, jak widzicie, stary mini USB, nawet nie mikro USB, wejście na kartę SD do 64 GB i wejście na kabelek, który pozwala Ci wypuścić sygnał na telewizor analogowy i to idzie na dwa cincze. Jest jeden audio i jeden wideo, czyli nie mamy stereo, mamy tylko jeden kanał audio. Wiele osobom może się wydawać, że to jest taka przykrywka, że jak ściągamy, to wtedy lepiej widzimy. Nie do końca prawda. To jest coś, czego używamy w ciągu dnia, kiedy mamy jeszcze zwykłe światło. To blokuje czerwień, bo bez tego cały obraz będzie czerwony. Z tym w świetle widzialnym mamy normalne, pełne kolory. Tu mamy iluminator i to jest jakby pięta achillesowa tych wszystkich noktowizji, bo on niestety w nocy będzie widoczny nawet z kilkudziesięciu metrów. Tu mamy baterię i nie ma tutaj 5 baterii, tak jak w tamtym, tylko są 3. I teraz tak, jak wyjmiemy baterię, on straci zasilanie, prawda? To datownik, którego się nie da wyłączyć, resetuje się do ustawień fabrycznych i jeżeli chcesz mieć właściwą datę na nagraniu, musisz po raz kolejny się nim bujać.
Nie ma to zoomu optycznego, ma zoom cyfrowy. Według mnie zoom cyfrowy do niczego się nie nadaje. Zdania tutaj są podzielone, ale dla mnie zoom cyfrowy nie ma żadnego sensu. Tu mamy gwint zwykły na statyw. Każdy statyw pasuje, co jest fajne, bo nawet na ten statyw mogę sobie to odkręcić i wkręcić sobie tego wariata tutaj. Czas działania na świeżych bateriach to jest około 3 godzin. Tamten 45 minut, więc różnica jest ogromna. Jeżeli szukasz dla siebie noktowizji, żeby używać jej w lesie podczas swoich wypraw leśnych, ten model nie będzie miał sensu. Poprzedni model, który Wam pokazałem w innym filmie, też nie będzie miał sensu. Z założenia żaden model nie będzie miał sensu. Można kupić za 1200 zł taki nakładany na głowę już. On też nie będzie miał sensu, bo będzie cechował się dokładnie tymi samymi ograniczeniami, które są na tyle duże, że w lesie to urządzenie nie ma żadnego sensu. Co nie zmienia faktu, że jest to jeden z moich ulubionych gadżetów. Obie kamery teraz są ustawione obok siebie i teraz zobaczcie, ta kamera zwykła, sportowa w tej chwili jest ustawiona w ten sposób, że nie daje na boków, że nie zawija boków zupełnie, więc nie jest na najszerszym ustawieniu. To jest zwykła, tak jak zwykły aparat łapie. I zobaczcie, jakie małe macie pole widzenia w stosunku do tego, co widzi monokular noktowizyjny. To jest mniej więcej... Więc chodzenie z tym przy oku lub z odpowiednikiem, bo tak, te za 1200 zł na AliExpressie to jest dokładnie to samo, tylko że zakładane na głowę. Więc chodzenie z takim polem widzenia, z takim przybliżeniem, czy tam powiększeniem, wszystko jedno. Dla mnie wszystko jedno, naprawdę. Dla mnie to nie jest jakaś różnica. Chodzenie z takim czymś oznacza katastrofę. To jest mniej więcej tak, jakbyście sobie wymyślili, że w ciągu dnia z takim monokularem będziecie chodzić po mieście czy po lesie przy buzi. Jest szansa, że się wypierdzielicie. Do tego najlepiej jest wykorzystywać jednak statyw, ze względu na to, że tutaj nie macie żadnej stabilizacji obrazu. Nagram. Co nagram? A tu, tam gdzieś nagram. Wszystko jedno, co nagram i zobaczycie, o czym mówię. I teraz lecę z lewej do prawej i patrzę, co się dzieje. I to nie jesteśmy na żadnym zoomie teraz.
Kolejny problem, który tutaj mamy, jest taki, że jeżeli jesteś w ruchu albo coś jest w ruchu, szczególnie w gęstwinie, bardzo ciężko jest to namierzyć tym. Jak go zobaczysz oczami, fajnie, ale zanim go namierzysz tym cudem, to to chwileczkę potrwa przy założeniu, że ci się uda. W ciągu dnia jest łatwiej, nocą jest trudniej, szczególnie w lesie. Dźwięk nagrywa, więc możesz sobie gadać, ale jeżeli na przykład nagrywasz w nocy kogoś, chcesz kogoś podglądać, to już musisz mówić w ten sposób. I wtedy to audio już będzie dużo, ale to dużo gorsze. Dla porównania to jest tam. Ja go bardzo lubię używać, jak kręcę YouTube'a i widzę coś daleko, więc mogę albo bawić się telefonem komórkowym, albo próbować na tym przybliżyć, co jest praktycznie, będą same piksele, nawet gdy nagrywam w 4K, ale tam widzicie, za tą wycinką jest jedna I tu jest na tyle wąsko, że ja muszę najpierw, o, tu ją złapać i w ten sposób tu ją mamy. Widzicie? I tam jakby ktoś się ruszał, coś by się działo. Na przykład ten pieniek. Gdzie ten pieniek jest? Namierzenie pieńka też mi chwilę zajmie czasu. O. I tutaj nie ma zooma. To tamten pieniek, spróbuję go. Albo nawet ten pieniek tutaj zobaczymy. O, to będzie też dobrze. Tutaj nie ma takiego czegoś jak autofokus. Tutaj kręcimy sobie tym, co jest i dobre, i złe. Te najprostsze noktowizory działają w dwóch trybach. Pierwszy tryb to jest po prostu w świetle widzialnym i on sobie ściąga, nawet jak jest już zbyt ciemno dla takiej zwykłej kamery, nieważne jak sobie ISO podciągniesz, to tak czy inaczej ten będzie widział dużo lepiej. Z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli jest w miarę jasna noc i ja jeszcze widzę oczyma swymi, to on już nie będzie widział nic w trybie pasywnym. Ale jeżeli jest ciemno, ale coś tam widać, ta kamera już nic nie widzi, ten złapie jeszcze całkiem sporo szczegółów. Tylko że do tego autentycznie dużo lepiej mieć statyw lub możliwość oparcia i ustabilizowania tego sprzętu. To się do lasu zupełnie nie nadaje. Chyba że siedzisz sobie na ambonie i podziwiasz zwierzątka, wtedy to się super nadaje. Ale jeżeli tak nie robisz i jesteś sobie w środku lasu i sobie idziesz na spacer, wchodzisz sobie w gęstwinę, w puszczę, w bór, w dżunglę, jest w miarę gęsto, nie musi być super, super gęsto, ale to już wystarcza, tutaj co jest, żeby wyeliminować zupełnie ten sprzęt. Zobaczcie, idziecie sobie i tam gdzieś słyszycie dźwięk. Odpalając latarkę, Świecicie w tamtym kierunku, jeżeli tam jest sarna czy inne zwierzę, refleksy z oczu idą, wiadomo, coś się rusza, jakieś zwierzę, wszystko jest jasne. Tego nie zobaczy to zwierzę, ale ty nie zobaczysz zwierzaka. Gdy jesteście na otwartym polu, ma to sens, w mieście ma to sens, jeżeli chcesz obserwować dany punkt, jeżeli obserwujesz dany budynek. Jeżeli chcesz z tym się poruszać w środku budynku, to też nie ma żadnego sensu, bo przybliżenie czy tam powiększenie tego sprzętu jest na tyle duże, że to by musiał być całkiem długi korytarz albo jakaś wielka hala, żeby jakieś szczegóły wyłapać. Więc na początku, kiedy ja się bawiłem tymi monokularami noktowizyjnymi, to byłem strasznie zawiedziony, bo myślałem, że to będzie takie jak zakładanie wojskowych nodów, że idziesz sobie i sobie wszystko widzisz w 3D, że możesz prowadzić samochód, nic nie możesz z tym, bo to mówię, to nie jest zupełnie od tego. Ja uwielbiam to mieć przy sobie, też nie zawsze noszę, bo to jest jednak upierdliwe noszenie tego. I fakt, że nie ma żadnego zabezpieczenia włącznika, powoduje, że jak ja wsadzam to do plecaka, no tutaj nie ma tego problemu, bo tutaj trzymam sobie technikę YouTube'ową, to on się potrafi włączyć w plecaku, no i koniec, i nie masz baterii, tak? W tym. Jak na przykład sobie tutaj po nocy chodzę, to tak, mogę sobie z tego korzystać, będę widział na jakieś 200 metrów, co jest przede mną, jak sobie odpowiednio oświetlę. Więc jeżeli się zastanawiasz nad zakupem takiego czegoś, uważam, że warto. Ważne jednak, żebyś wiedział, po co on ci jest. Żebyś tak jak ja i wiele innych osób nie stwierdził, na co mi to było, rzucasz w kąt. Jeżeli wiesz, do czego on jest, do czego on służy, gdzie, w jaki sposób go wykorzystywać, naprawdę fajne, przydatne i niedrogie narzędzie. Słuchajcie, jesteśmy teraz w ciemnym lesie, już jest prawie ciemno. Godziny mamy 21:18, więc nie wiem, czy kamera to łapie. Tam w oddali to jest przejazd kolejowy, więc coś tam widać. Niebo jeszcze jako takie jest. Gwiazd nie widać. Pierwsze się dopiero pojawiają gwiazdy, a my wchodzimy do zupełnie ciemnego lasu. I teraz Wam pokażę, dlaczego ten sprzęt, ten noktowizor nie ma żadnego sensu w lesie. Odpalamy sobie latarkę, załóżmy, idziemy sobie, prawda? O, zmniejszymy. Nie, tak to kamera nie złapie, bo ja widzę w tym świetle, ale dobra, idziemy sobie. Do lasu trzeba brać dobrą latarkę, bo to jest podstawa. Ta latarka to jest Acebeam H15 2.0, a linka do niej macie w opisie, jakbyście chcieli sobie kupić. To jest taka moja podstawowa latarka, której używam. Jest fantastyczna.
Teraz wyobraźmy sobie, że tam gdzieś słyszymy, że coś się rusza, prawda? I chcielibyśmy zobaczyć, co to jest. Świecąc latarką, możemy to bez problemu zrobić, bo mówię, tak jak mówiłem, jak było jeszcze jasno, odbiją się oczy i będzie widać. A teraz zobaczcie, co się stanie, jak przejdziemy na nokto.
I teraz zaczynam szukać, widzicie? I tutaj mamy problem. Bo w lesie jesteśmy skazani... O, właśnie się przełącza na kolejne tryby. W lesie jesteśmy skazani na aktywną podczerwień, czyli jesteśmy doświetlani światłem podczerwonym, tym wbudowanym iluminatorem. Jest wszystko fajnie, ale on się odbija od zieleni, a zieleń go będzie pięknie podświetlać. Jeszcze jest na tyle jasno, że on się zastanawia, czy zbierać światło pasywnie czy aktywnie. Ale jedną rzecz, którą na pewno zobaczycie różnicę, to jest powinien lepiej widzieć gwiazdy. O. Gołym okiem jeszcze ich nie widzę, a tu już są widoczne. Bo podczerwień łatwiej przechodzi przez wszystko. Teraz jest już na... Dalej jest na aktywnej, ale widzicie, zbiera pasywnie całkiem ładnie światło jeszcze. On jeszcze zbiera światło pasywne. To z atmosfery co idzie.
Ten sam widok widzimy w ten sposób. Jak go naświetlimy, to widzimy w ten sposób. Ta latarka nie jest szperaczem, ale tam już widzę, że widzę jakieś oczy zwierzaka. I samą noktowizją w życiu bym tego nie naświetlił. Gdzie jesteś? Schował się. Dobra, biegnie. Spróbujemy go namierzyć.
To jest ode mnie paręset metrów. No i widzicie, mamy sarenkę. Bo w latarce widziałem wyłącznie oczy. Teraz sarenka w ogóle nie widzi tego światła. Bo na czerwonego nie widzę. Znaczy ludzkie oko też go nie widzi. Ludzkie oko będzie widziało natomiast sam iluminator.
Teraz musicie wybaczyć, ale ISO jest już podciągnięte po same cyce. To jest iluminator, on teraz gaśnie, bo za bardzo mi rozświetla.
Ale będziecie widzieli. O, to jest iluminator z 5 metrów. On po prostu jak za dużo ma podświetlenia, to wyłącza iluminator. Ale ja iluminator widzę cały czas. I to z całkiem konkretnej odległości. To tak wygląda z 10 metrów mniej więcej, jak ktoś, kto ma umierającą czerwoną lampkę albo taki żarzący się węgielek. Więc ten iluminator będzie widoczny. Widzicie go? Dla Was on może się wydawać może fioletowy na tej kamerze, ale to jest iluminator jak najbardziej czerwony. I teraz tutaj, gdzie możemy naprawdę sobie pohulać tym sprzętem, to jest w terenie bardziej zabudowanym. Tutaj mamy jakiś opuszczony budynek i nic nie widzimy, co się dzieje, nie mamy pojęcia. No i po ciemaku go w ogóle nie widzimy, to jest ten. Odpalam nokto. Więc jest to sprzęt jak najbardziej przydatny, który swoje możliwości dopiero pokazuje w terenie średnio zabudowanym lub w terenie otwartym. Więc jeżeli chcesz się gdzieś zaczaić na jakimś otwartym, półotwartym terenie i pooglądać sobie naturę, zwierzynę, świetna sprawa. Jeżeli chcesz pooglądać sobie jakiś obiekt, budynek, zobaczyć, co się w nim dzieje, czy wokół niego co się dzieje, nawet z jakichś znacznych odległości, świetna sprawa. Ale jeżeli chcesz tym chodzić w gęstym lesie, ewentualnie chcesz nagrywać YouTuby siebie, nie tego co widzisz, tylko siebie, jak jesteś w swoim obozowisku, to lepiej tutaj będzie zżynać od Julianka, Żądny Przygód, o, od niego zżynać, bo on sobie montuje fotopułapkę i to mu pyka. Bo fotopułapka nie ma takiego powiększenia, robi swoje, nagrywa w podczerwieni tak samo, a tutaj to jest po prostu monokular. Bardzo fajny, bardzo przydatny, ale istotne, żebyś wiedział, do czego on służy i czego się po nim spodziewać. Bo nie założysz sobie go na twarz i nie będziesz widział na zielono, tak jak widzą prawdziwi komandosi. Nie, nie będziesz. Będziesz widział na czarno-biało i się wypierdzielisz, a jak wejdziesz do lasu, to w ogóle nic nie będziesz widział, bo rozświetlą ci liście i gałęzie rozświetlą ci absolutnie wszystko przed tobą, a za nimi wszystko będzie zupełnie ciemne.
Więc jeżeli wiesz gdzie, jak i kiedy go używać, fantastyczna sprawa za niewielkie pieniądze. Na koniec tylko dodam dla tych, którzy biorą pod uwagę te starsze modele, że one zapisują pliki w formacie AVI. I tutaj mamy problem. Przesunięte jest troszkę audio w stosunku do wideo, więc żeby móc w ogóle to wprowadzić na przykład, tak jak w moim przypadku do DaVinci Resolve, to ja muszę to najpierw przepuścić przez Clipchampa. Jak to przejdzie przez Clipchampa, z Clipchampa dopiero eksportuję na jakikolwiek plik, który będzie czytał zwykły player windowsowski i w tym też DaVinci Resolve. Więc tutaj masz dodatkowy krok, jeżeli chcesz się bawić w YouTube'a tym sprzętem. Nie jest to taki straszny krok, ale zawsze te 10-15 minut do pół godziny jesteś w plecy na obrabianiu tego materiału, tak żeby zwykłe komputery mogły go czytać. To tyle na razie. Dzięki wielkie i do następnego.